I don't wanna live, I don't wanna live without you. I don't wanna be, I don't wanna be someone else. I don't need a role, I don't need a role words to hurt you. I don't wanna live, don't wanna live by myself. I don't wanna live without you.
Kamil Kuskowski, jestem kuratorem galerii Zona Sztuki Aktualnej. Obecnie galeria ma swoją siedzibę w Szczecinie. Wcześniej działała przez 3 lata w Łodzi i obecnie jako galeria jest związana z Akademią Sztuki w Szczecinie. Pokazujemy głównie artystów działających w mediach szeroko ujętych hasłem nowe media. Nawet jeżeli pokazujemy takie media jak malarstwo, to w tak zwanym nowoczesnym ujęciu. Staramy się pokazywać artystów, których prace mnie się osobiście podobają. Ten dobór jest dosyć subiektywny, ale przez to galeria uzyskała swojego rodzaju profil, który jest rozpoznawalny w całej Polsce. Ponieważ hasło tych targów jest happiness, to pomyślałem, że zrobię wystawę, która jakby wykorzysta potencjał tego słowa i zaproponowałem taką propozycję, którą nazwałem, zatytułowałem Don't Worry, Be Happy. I ona mówi o takich paradygmatach, które się odbywają pomiędzy tym, co jest związane z pozorną szczęśliwością i z pozorną nieszczęśliwością. Więc taki był dobór. No i postarałem się takie prace niejednoznaczne pokazać. Z jednej strony dowcipne, ale z drugiej strony mające tak zwane drugie dno.
You fall into no way. You are falling to no way. You are falling.
Na targi zostaliśmy jakby wyselekcjonowani przez Instytut Polski działający w Sztokholmie. Myślę, że to jest ciekawa inicjatywa. Ja o tej inicjatywie już wiedziałem wcześniej, ponieważ koledzy z innych galerii byli tutaj we wcześniejszych edycjach zapraszani właśnie przez Instytut Polski.
No i wydaje mi się, że już parę dni tu jestem, że no zaskakująca jest ilość osób, które odwiedzają targi. Szczególnie przekrój też, że nie przychodzą tylko ludzie, którzy się interesują sztuką, ale przychodzą całe rodziny z dziećmi, starsi ludzie, jest duże zainteresowanie, dużo pytań pada. No ciekawe jest też to, że to są takie targi, które właściwie tymi targami nie są, bo są targi niezależnych galerii, są jakby trochę takim działaniem pod prąd, co jest też interesujące. A ponieważ my jesteśmy galerią niezależną i niekomercyjną, więc no, takie targi są bardzo ciekawym rozwiązaniem dla tego typu galerii, ponieważ no, takie typowe targi nie pozwoliłyby nam na przykład uczestniczyć w nich, dlatego że my nie zajmujemy się sprzedażą dzieł sztuki i nie reprezentujemy artystów w taki sposób klasyczny, jak to ma miejsce w galeriach prywatnych.
Będziesz wynajmowana do zadań.
Na supermarkecie reprezentujemy Galerię Szarą z Cieszyna. Tutaj pokazujemy artystów, którzy są mocno związani właśnie z naszą galerią, z Cieszynem. W różny sposób. Niektórzy urodzili się w Cieszynie i tam tworzą, inni wyjechali z Cieszyna, ale nadal są z nim mocno związani. Ale myślę, że większość osób na tej wystawie to osoby, które do Cieszyna przyjechały z różnych miejsc Polski, ponieważ można powiedzieć, że się po prostu w nim zakochały.
Do udziału w wystawie zaprosiliśmy kilkoro artystów związanych z Cieszynem w jakikolwiek sposób, wymyślony przez nas. I są to Jakub Adamec, Karolina Breguła, Tomasz Swoboda, Wojciech Kucharczyk, Joanna Wowrzeczka, Joanna Rzepka-Dziedzic oraz Urszula Klus-Knopek i Agnieszka Swoboda. No jakby na samej ekspozycji pokazujemy bardzo różne media, od wideo poprzez fotografię, rysunki nawet i tradycyjne malarstwo, czy obiekty fotograficzne.
Your body, I'm hiding the pain. It's all I want. See again. Open my mouth, I don't say a word.
Na supermarket sztuki zostaliśmy zaproszeni w dość trudnym momencie, w jakim się znajdowała galeria, ponieważ w sierpniu zeszłego roku ogłosiliśmy, że ją zamykamy, a to w jej dziesięciolecie. Spotkało się to z tak ogromnym sprzeciwem ze strony świata sztuki i nie tylko, ze strony zwykłych mieszkańców Cieszyna i po prostu wielbicieli Galerii Szarej, że wywołało to lawinę wydarzeń, która spowodowała, że galeria została. Zaproszenie na supermarket trochę nam w tym pomogło, a może można powiedzieć, że nawet bardzo dużo.
Nie dość, że daje nam możliwość pokazania tego, czym się zajmujemy w galerii, to jeszcze możemy nawiązać ciekawe kontakty z ludźmi ze świata sztuki, w zasadzie z całego świata. I to jest bardzo, bardzo interesujące i bardzo twórcze. Są też rozmowy aranżowane, czy też nie, ale to też jest bardzo ciekawa inicjatywa.
Choć leżysz obok, to nie ma cię. Pustym wzrokiem śledzę każdy twój ruch. Ostre słowa powietrze tną.
Na tej ekspozycji pełnię podwójną rolę, ponieważ występuję tutaj zarówno jako kuratorka prowadząca galerię, ale również jako artystka. Prezentuję swoje lampy, fotoobiekty, domowniczka, a tam są. To wydaje mi się, że ta praca wyjątkowo jakoś wpadła w gust tutaj Szwedów, ponieważ jest ładna, estetyczna, wręcz użytkowa, ale też opowiada o sprawach ważnych, o roli kobiety, o jej próbie wpasowania się i bycia pomiędzy dwoma światami, między światem, gdzie jest właśnie wojowniczką, reprezentantką, walczy o swoje miejsce na ziemi, ale też potem wraca do swojego domu i tam też próbuje się odnaleźć, tam też musi być silna i również walczy, ale tutaj troszeczkę na moich fotografiach poległa <laughs> na tym polu bitwy.
Na supermarkecie znaleźliśmy się na zaproszenie organizatorów Instytutu Polskiego w Sztokholmie i dzięki wsparciu miasta Cieszyn.
Cieszymy się, że mogliśmy też oprócz wystawy zaistnieć z projektami dźwiękowymi i muzycznymi, ponieważ to jest bardzo mocna strona działań naszej fundacji i galerii. Wydajemy płyty, organizujemy koncerty i różne działania wokół dźwięku i wideoartu i audioartu. I tym razem udało nam się zaprezentować mój osobisty projekt, czyli projekt Lugosi, który łączy trochę muzykę eksperymentalną, ale też wątki związane z popem, muzyką synth i podobnymi rzeczami. Cieszę się, że można było to zaprezentować na Red Spocie w ramach innych performance'ów.
In front of you. Am I pure? Am I pure? Thinking on soul and body in front of you. I'm singing the song of nomads, and I'm singing the song of peaceful sea. Right now, I'm in love. I'm there, I'm there, I'm there. Oh, right now. Nic dzisiaj tak jak powinno być. Dziękuję.
Tack så mycket.
Tak så mycket.